Kość potyliczna składa się z czterech części. Części podstawnej, części bocznych dwóch i łuski potylicznej. Wszystkie części kości potylicznej otaczają otwór wielki. Przez otwór ten przechodzą rdzeń kręgowy, który mniej więcej na poziomie tego otworu zmienia nazwę na rdzeń przedłużony, opony, tętnice kręgowe, gałęzie oponowe tętnic kręgowych, splot żylny podstawny przechodzi w splot żylny kręgowy wewnętrzny, tętnica rdzeniowa przednia, tętnica rdzeniowa tylna, a raczej tętnice rdzeniowe tylne, korzenie rdzeniowe nerwów dodatkowych. Część podstawna kości potylicznej łączy się ku przodowi z trzonem kości klinowej za pomocą chrząstkozrostu klinowo-potylicznego, natomiast jego brzeg boczny łączy się z częścią skalistą kości skroniowej poprzez chrząstkozrost skalisto-potyliczny. Wzdłuż połączenia z częścią skalistą kości skroniowej ciągnie się bruzda zatoki skalistej dolnej. Na powierzchni dolnej części podstawnej znajduje się guzek gardłowy. Górna powierzchnia wraz z powierzchnią trzonu kości klinowej tworzy stok. Części boczne. Części boczne łączą część podstawną z łuską potyliczną. Na dolnych powierzchniach znajdują się kłykcie potyliczne, które tworzą z dołkami stawowymi górnymi kręgu szczytowego, które łączą się z dołkami stawowymi górnymi kręgu szczytowego. Podstawa każdego z kłykci jest przebita przez kanał nerwu podjęzykowego, przez który przechodzi nerw podjęzykowy oraz splot żylny kanału nerwu podjęzykowego. Do tyłu od kłykcia leży dół kłykciowy, przebity przez kanał kłykciowy. Kanał ten zawiera żyłę wypustową kłykciową. Na powierzchni górnej części bocznej znajduje się guzek szyjny. Na brzegu bocznym części bocznej znajduje się wcięcie szyjne sąsiadujące od góry i przyśrodkowo z bruzdą zatoki esowatej. Wraz z analogicznym wcięciem szyjnym brzegu tylnego piramidy kości skroniowej wcięcie szyjne części bocznej kości potylicznej tworzy otwór szyjny. Często występujący wyrostek śródszyjny rozdziela otwór szyjny na dwie części, mniejszą oraz większą.
Przez część przyśrodkową przechodzą nerw językowo-gardłowy, dziewiąty, i zatoka skalista dolna. Przez część boczną przechodzą nerw błędny, dziesiąty, nerw dodatkowy, 11, gałąź oponowa nerwu błędnego, zatoka esowata i tętnica oponowa tylna. Na powierzchni zewnętrznej łuski potylicznej najbardziej wyniosłym punktem jest guzowatość potyliczna zewnętrzna. Obustronnie odchodzi od niej kresa karkowa górna. Nieco powyżej od niej biegnie słaba kresa karkowa najwyższa. W kierunku otworu wielkiego od guzowatości biegnie grzebień potyliczny zewnętrzny. W połowie długości grzebienia odchodzi obustronnie kresa karkowa dolna. Obszar położony powyżej guzowatości potylicznej zewnętrznej nazywamy płaszczyzną potyliczną. Natomiast pole położone poniżej określa się jako płaszczyznę karkową. Na powierzchni wewnętrznej uwidacznia się wyniosłość krzyżowata, na której leży guzowatość potyliczna wewnętrzna. Od guzowatości ku bokom odchodzą bruzdy zatok poprzecznych, a ku dołowi grzebień potyliczny wewnętrzny, któremu często towarzyszy bruzda zatoki potylicznej. Ku górze od guzowatości odchodzi bruzda zatoki strzałkowej górnej. Brzeg górny, węgłowy łuski potylicznej łączy się z brzegami potylicznymi kości ciemieniowych za pomocą szwu węgłowego.